Doświadczyłem czegoś przerażającego, co trudno wyjaśnić. Wróciłem do domu i chciałem pobawić się moimi zabawkami. Gdy otworzyłem drzwi do mojego pokoju, zdziwiłem się. Moje wszystkie zabawki były porozrzucane. Zdenerwowałem się. Miałem nerwicę natręctw, dlatego się zezłościłem. Zapytałem mamy, dlaczego bawiła się moimi zabawkami, ale odpowiedziała, że ich nie ruszała. Więc już nie drążyłem tematu. Pewnej nocy mój tata nie mógł spać. Widział dziecko wchodzące do łazienki i myślał, że to byłem ja. Nagle krzyknął: wracaj do łóżka. Moja mama pomyślała, że tata zwariował, ponieważ krzyczy po nocach. Kiedy rodzice zajrzeli do mojego pokoju, ja spałem jak zabity.
Kończyło i ponownie zaczynało dopiero z drugiej strony. Najbardziej dziwiło mnie to, że nie było tam żadnej drogi. Mam na myśli, że aby dostać się na tę polanę, trzeba było okrążyć cały las. Kevin, daj spokój, wrzasnął za mną Ethan. Spójrz na to, odkrzyknąłem. Ethan podszedł do mnie i opadła mu szczęka. Nie było drzwi, tylko podniszczona framuga i zaglądając przez nią zauważyliśmy, że po drugiej stronie domu jest wyjście. Również sama framuga bez drzwi, ale co najważniejsze, wystarczyło przejść przez dom, żeby dostać się na plażę. Spojrzałem na Ethana. Powinniśmy tam wchodzić? Zapytałem. Wzruszył ramionami i odpowiedział, nie wiem dlaczego mielibyśmy tego nie zrobić. W domu było ciemno, mimo światła wpadającego przez drzwi. Powoli szliśmy przez dom, a Ethan wskazał na wyjście. Kiedy dotarliśmy na drugą stronę domu, zerknąłem na schody. Wtedy szybko złapałem Ethana i wypchnąłem go za drzwi. Co to było? Spytał, gdy tylko wybiegliśmy. Cały się trząsłem. Musiało mi się przewidzieć, myślałem. Chodźmy stąd, powiedziałem. Gdy w końcu zbliżyliśmy się do wyjścia, chciałem po raz ostatni spojrzeć na dom. Zerknąłem na schody i zobaczyłem cienisty zarys osoby. Jedyne, co mogłem zobaczyć, to oczy wpatrujące się we mnie i krzywy uśmiech. Wracaliśmy do domu inną drogą i kiedy dotarliśmy, powiedzieliśmy o wszystkim mamie Ethana. Zaczęła się z nas śmiać i powiedziała, że była tam wiele razy i że nie ma tam żadnego domu. Byliśmy na nią źli, że nam nie wierzy, więc następnego dnia wzięliśmy kamery i wróciliśmy w to miejsce. Kiedy tam dotarliśmy, nie było tego domu. Po prostu zniknął. Została sama polana. Całkiem pusta. Do dziś Ethan i ja wciąż zastanawiamy się, co to było. Czy ten ktoś był tylko bezdomnym, czy może był czymś znacznie gorszym? Zasugerowałem Ethanowi teorię, która do dziś mnie przeraża. Czytałem trochę o mitologii słowiańskiej i jedna strona szczególnie zwróciła moją uwagę. Była to historia o wiedźmie imieniem Baba Jaga, która mieszkała w chatce na kurzej stopie. Wiedźma zjadała niegrzeczne dzieci, a rodzice przywoływali ją do straszenia dzieci. Czy wtedy widzieliśmy właśnie Babę Jagę? Myślę, że już nigdy się tego nie dowiem.
To wydarzyło się, kiedy miałem siedemnaście lat. Byłem w ostatniej klasie liceum. Był środek tygodnia i pisałem z moimi przyjaciółmi, aby zaplanować coś nowego i ciekawego na weekend. Zwykle chodziliśmy do kina, połazić i porobić jakieś zakupy w galeriach handlowych, czy po prostu wychodziliśmy razem coś zjeść. Jednak pomyślałem, że powinniśmy zrobić coś nowego. Następnego dnia byłem na zajęciach informatycznych i miałem trochę wolnego czasu, ponieważ skończyłem swoje zadanie wcześniej. Wtedy Snapchat i Instagram nie były jeszcze takie popularne, więc większość osób korzystała głównie z Facebooka. Niestety moja szkoła zabraniała korzystać z Facebooka, więc jedyną rzeczą, jaką mogłem wtedy zrobić, to czytanie artykułów na stronach informacyjnych. Przewijając jedną ze stron, natrafiłem na ciekawy artykuł. Opowiadał o spotkaniach z mężczyzną, który omawia zjawiska paranormalne mające miejsce w okolicy. Zaintrygowany przeczytałem cały artykuł i zacząłem oglądać miejsca, które były omawiane przez tego faceta. Znalazłem sporo ciekawych rzeczy, ale jedno miejsce szczególnie przykuło moją uwagę. Znajdowało się dwadzieścia minut drogi od miejsca, w którym mieszkałem. Wiadomo było, że na tej drodze zdarzały się liczne zjawiska paranormalne. Kiedy zajęcia się skończyły, napisałem do przyjaciół o tym, co znalazłem i wszyscy zgodzili się, żebyśmy pojechali zobaczyć to miejsce w piątek wieczorem. Piątkowy wieczór w końcu nastał, więc ja i czworo moich przyjaciół pojechaliśmy w wyznaczone miejsce. Kiedy dotarliśmy do tej nawiedzonej drogi, przesiadłem się na fotel pasażera, pozwalając kierować mojej przyjaciółce. Zanim ruszyliśmy, mój przyjaciel wysypał puder dla dzieci na dach samochodu i wyjaśnił, że to pozwoli zaobserwować dotyk lub ruch ducha. Niedługo później zaczęło padać i puder został rozmyty na dachu. Wyłączyłem radio, żeby zrobić bardziej napiętą atmosferę. Nagle usłyszeliśmy z oddali krzyk, jakby kogoś mordowano. Wtedy zauważyłem, że ktoś zaczął agresywnie szarpać za klamkę moich drzwi, próbując dostać się do środka. Następnie zobaczyliśmy mijający nas z dużą prędkością samochód policyjny z włączonymi syrenami. Pędził, jakby ścigał kogoś po szerokiej autostradzie. Problem w tym, że byliśmy na wąskiej drodze pośrodku lasu i jazda z tą prędkością powinna skończyć się wypadkiem. Dodatkowo ten radiowóz nie miał żadnych oznaczeń hrabstwa, ani policyjnych oznaczeń strefy, w której się znajduje. Wiedziałem o tym, ponieważ mój tata pracował w policji i widziałem wiele różnie oznakowanych samochodów policyjnych. Byłem przerażony tymi sytuacjami, których doświadczyliśmy. Wszyscy byliśmy przerażeni i musieliśmy zjechać na najbliższy parking, aby się uspokoić. Kiedy wysiedliśmy z samochodu, jeden z moich przyjaciół zaczął panikować.
Zobaczył, że puder, który rozsypał na dachu, był rozmyty, a na drzwiach pasażera znajdowały się ślady dłoni. Samo w sobie nie powinno być to straszne, ale jeżeli dodamy do tego fakt, że przez całą drogę jechaliśmy, nie zatrzymując się ani na chwilę, robi się to przerażające. Ślady były wyraźne i z pewnością miały kształt dłoni, ale nie miały odcisków palców. Wyglądało to, jakby ktoś albo coś próbowało z całych sił dostać się do środka. Coś, ponieważ oprócz śladów dłoni były też zadrapania pazurów. Przeraziło mnie to, ponieważ wcześniej słyszałem dźwięk, jakby ktoś próbował otworzyć moje drzwi.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz awokado tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną sztukę przy
Przez kilka kolejnych dni opowiadaliśmy o tym wszystkim naszym znajomym, w szkole i przez internet. Po tym ktoś wysłał mi link do artykułu o drodze, którą jechaliśmy. To był inny artykuł niż ten, który czytałem wcześniej. Wszystko, co doświadczyliśmy, było tam opisane dokładnie tak samo. Wszystkie wspomniane wydarzenia przytrafiły nam się dokładnie w ten sam sposób. To, co najbardziej mnie przeraża, to myśl o tym, co by się stało, gdybyśmy wtedy nie zablokowali drzwi w samochodzie.
Mieliśmy gosposię pochodzącą z Indonezji. Miała na imię Wati. Pewnej nocy, gdzieś koło godziny drugiej, gdy wszyscy spali, ja i mój brat obudziliśmy się i usłyszeliśmy, jak Wati po cichu płacze. Myśleliśmy, że pewnie tęskni za swoją rodziną w Indonezji. Więc po prostu to zignorowaliśmy i wróciliśmy do łóżek. Następnego dnia o tej samej porze, koło godziny drugiej w nocy znów płakała. Ciągnęło się to przez trzy miesiące. Kiedy powiedzieliśmy o tym naszym rodzicom, pomyśleli podobnie jak my, że po prostu tęskni za rodziną. Pewnego dnia, około dwudziestej pierwszej, ja i mój starszy brat bawiliśmy się w salonie, kiedy Wati zmywała naczynia, a tata wymieniał żarówkę w kuchni. Nagle tata zobaczył w schowku jakiś cień. Myślał, że to my się wygłupiamy. Był pewny, że to mój brat, więc powiedział, żeby podał mu żarówkę z szuflady, ale nikt nie odpowiedział. Zdenerwował się i krzyknął. Hej, czy ktoś może mi pomóc i przynieść mi żarówkę? Wraz z bratem poszliśmy do kuchni zobaczyć, co się dzieje. Gdy tata nas zobaczył, był w szoku i zapytał. Jak znaleźliście się w salonie? Przecież jeden z was był przed chwilą w schowku. Ja i mój brat dostaliśmy gęsiej skórki. Podeszliśmy do schowka, włączyliśmy w nim światło, ale nikogo tam nie było. W pewnym momencie Wati zaczęła się trząść ze strachu. Popatrzyła na nas i zaczęła płakać. Mój tata spytał, kto to był i dlaczego płaczesz? Gosposia wyjaśniła, że to jej opiekun z Indonezji.
Tata powiedział, żeby go zawołała i chciał policję, ale Wati złapała go za rękę i powiedziała: to nie jest człowiek, tylko duch, który został wezwany, by mnie chronić. Po tym incydencie tata zabrał nas do pobliskiego hotelu i wynajął egzorcystę, by przepędził ten byt z naszego domu. Po tym incydencie nasza gosposia już więcej nie płakała. A trzy dni później Wati wyjechała do Indonezji.
Mam na imię Louis i mieszkam w Szwajcarii. Ta historia wydarzyła się pięć lat temu podczas ferii zimowych. To były mroźne dni i przez cały czas padał śnieg, więc ogrzewaliśmy dom drewnem, paląc go w kominku. Tata powiedział nam, żebyśmy dali mu znać, jak będzie kończyć się drewno. Przez kolejne dni nie robiliśmy nic poza graniem na naszych konsolach. Wreszcie pewnego dnia, późnym wieczorem około dwudziestej pierwszej, zauważyłem, że skończyło nam się drewno. Tata był wściekły, że tego nie dopilnowaliśmy i za karę wysłał mnie i moją starszą siostrę do lokalnego drwala, który był znany w okolicy. Jego sklep znajdował się półtora kilometra drogi od naszego domu. To był naprawdę wysoki mężczyzna z długą brodą i noszący koszulę w kratę, zupełnie jak typowy drwal. Z początku wydawał się bardzo rozmowny. Zamówiliśmy dwa worki pełne drewna, które miały ważyć pięćdziesiąt kilogramów. Powiedział: okej, zaczekajcie tutaj, potrzebuję piętnastu minut, żeby pociąć i zapakować wszystko. Wtedy moja siostra oznajmiła, że musi skorzystać z toalety. Drwal powiedział, że nie ma problemu i pokaże jej, gdzie znajduje się ubikacja. Czekałem przez około piętnaście minut, grając na konsoli, po czym zauważyłem, że jest bardzo cicho. Nie widziałem ani mojej siostry, ani drwala. Zawołałem imię mojej siostry, ale nie usłyszałem odpowiedzi. Wtedy dostałem wiadomość od taty, że jak tylko kupimy drewno, to mamy natychmiast wrócić do domu. Według lokalnej telewizji policja poszukiwała seryjnego mordercy w wiosce oddalonej o pięćdziesiąt kilometrów od nas. Do wiadomości tata załączył zdjęcie i niefortunnie poszukiwany przestępca wyglądał bardzo podobnie do drwala. Byłem przerażony. Chciałem krzyczeć, ale wtedy przyszedł drwal z workiem drewna. Sympatycznie się uśmiechał, ale czułem, że coś jest nie tak. Wyglądał na radosnego. Proszę, zapytaj mnie, gdzie jest twoja siostra, powiedział i puścił oko do mnie. Wtedy zauważyłem czerwoną plamę na jego koszuli. Nerwowo otworzyłem worek z drewnem, a w środku znalazłem spinkę do włosów mojej siostry. Wściekłość zaczęła we mnie narastać. Chwyciłem mocno worek i z całych sił zacząłem uderzać nim mężczyznę. Krzyknął i upadł na podłogę. Wyciągnąłem z kieszeni swój scyzoryk i dźgnąłem go. Dwa, trzy, wiele razy. Nagle znikąd usłyszałem głośny krzyk. Louis, przestań! To była moja siostra.
To był tylko żart, powiedziała płacząc. Nie mogłem zebrać myśli. W mojej głowie zrobił się chaos. Co ja zrobiłem? Zabiłem niewłaściwego człowieka. Upuściłem scyzoryk, wciąż wpatrując się w jego ciało. Zaraz po tym oprzytomniałem i wiedziałem, że nie mamy zbyt wiele czasu. Musieliśmy szybko ukryć ciało, póki wciąż byliśmy sami w sklepie, bez pracowników ani klientów. Szybko rozejrzałem się wokoło i znalazłem ukryty pokój, który był zamknięty. Wykopaliśmy drzwi i wepchnęliśmy ciało do środka. Włączyłem światło, żeby znaleźć coś, czym można byłoby go przykryć, i wtedy dostałem szoku. Pokój był pełen martwych ludzi, poćwiartowanych na kawałki, a podłoga była pokryta kałużą krwi. Drwal jednak był tym seryjnym mordercą. Byliśmy przerażeni, więc szybko przykryliśmy ciało jakąś tkaniną i wybiegliśmy ze sklepu. Biegliśmy do domu tak szybko, jak tylko mogliśmy. Tata spytał, co się stało, ale nie mogliśmy nic powiedzieć naszym rodzicom. Od tamtej pory zawsze pilnujemy, żeby nie zabrakło nam drewna podczas mroźnych dni. I zastanawiam się, czy policja już odkryła, do czego doszło w tamtym sklepie.
Wydarzyło się to, kiedy byłem jeszcze bardzo małym dzieckiem. Mój starszy brat grał w lokalnej drużynie piłkarskiej. Wraz z mamą i tatą przyszliśmy zobaczyć jego mecz, który odbywał się w miejscowym parku. W parku znajdowało się duże boisko, a obok był plac zabaw. Znudziło mi się oglądanie meczu, więc poszedłem pobawić się na placu zabaw. Tam zobaczyłem chłopca noszącego wyrzutnie sieci Spidermana. Byłem wielkim fanem Spidermana, więc podszedłem do niego i spytałem, czy mogę się chwilę pobawić. Że dokładnie wytłumaczyć je swoim dzieciom, by nie ufały nieznajomym.
To zaczęło się pewnego letniego popołudnia w sierpniu. Mój najlepszy przyjaciel Mike zaprosił mnie do swojego domu. Mike był dzieciakiem, którego z pewnością można było nazwać kujonem. Zawsze miał dobre oceny, nosił okulary, miał piegi i jarał się takimi rzeczami jak smoki czy magia. Jedną z ulubionych rzeczy Mike'a było pokazywanie mi różnych sztuczek iluzjonistycznych. Zawsze robiło to na mnie wrażenie i lubiłem jego sztuczki, ale jedna z nich zostanie ze mną na zawsze. Kiedy przyszedłem do domu Mike'a, otworzył mi drzwi i powiedział, że ma nową sztuczkę i ta będzie najlepsza, jaką kiedykolwiek widziałem. Złapał mnie za rękę i zaprowadził do salonu, w którym stała wielka skrzynia, tuż przed zdjęciem jego całej rodziny. Na zdjęciu znajdowali się wszyscy członkowie jego rodziny. Mike, Josh i ich rodzice.
Obok skrzyni stał starszy brat Mike'a, Josh. Skrzynia była jego wysokości i z pewnością obaj mogliśmy się w niej zmieścić. Usiadłem na kanapie, a wtedy Mike zaczął przedstawienie. Nazwał tę sztuczkę Znikanie. Josh otworzył drzwi skrzyni i pokazał, że w środku nic nie ma. Wtedy Mike wszedł do niej. Następnie Josh zamknął za nim drzwiczki, wypowiedział kilka dziwnych słów i krzyknął puf. Po chwili otworzył skrzynię, a Mike'a w niej nie było. Chodziłem wtedy do siódmej klasy i uważałem się za bystrego, więc wiedziałem, że musieli użyć jakiejś zapadni, przez którą Mike zszedł na dół. Podszedłem do skrzyni, żeby to sprawdzić, ale ku mojemu zaskoczeniu nie było tam ani zapadni, ani sekretnych drzwiczek, ani Mike'a. Wtedy zadzwoniła do mnie mama i powiedziała, że mam wracać do domu. Pożegnałem się z Joshem, wziąłem swój plecak i krzyknąłem: Niezła sztuczka, Mike, ale muszę spadać. Wszystko wydawało się w porządku, aż do następnego dnia. Mike nie odezwał się do mnie od wczorajszego pokazu, ale pomyślałem, że pójdę do niego. Stanąłem przed wejściem i zadzwoniłem do drzwi. Otworzył jego tata i powiedział: Cześć, w czym mogę pomóc? Zachowywał się, jakby widział mnie pierwszy raz. To było dziwne, ale odpowiedziałem: Dzień dobry panu, czy Mike jest w domu? Zobaczyłem zmieszanie na jego twarzy, a po chwili zapytał: Mike? Kim jest Mike? Poczułem się głupio w tej sytuacji, tak jakbym pomylił domy. Następnie powiedziałem: Pański syn Mike, ma pan dwóch synów. Tłumacząc tę sytuację, zacząłem się denerwować, więc odepchnąłem go i wbiegłem do salonu. Josh, krzyknąłem, wskazując na zdjęcie, i Mike. Wtedy zgłupiałem. Na zdjęciu nie było Mike'a. Wskazałem palcem na puste miejsce na zdjęciu, w którym powinien stać Mike. Zacząłem panikować i nie mogłem uwierzyć w to, co się tam dzieje. Powiedziałem: pański syn, Mike, ma dobre oceny i robi świetne sztuczki magii. A, skrzynia. Pomyślałem, że cała ta sytuacja to żart na mnie, ale tata Mike'a cały czas patrzył na mnie zmieszany albo nawet przerażony. Patrzył na mnie, jakby mi odbiło. Wbiegłem na piętro, żeby poszukać skrzyni, ale kiedy otworzyłem drzwi do pokoju Mike'a, uznałem, że to musi być jakiś koszmar. Były tam tylko regały z książkami i kilka foteli workowych. Był to tylko przytulny pokój do czytania. Powtarzałem w kółko, że to przecież nie może być prawda. Wtedy do pokoju wszedł Josh. Pomyślałem, że to ostatnia szansa. Szybko wyciągnąłem telefon, myśląc, że w ten sposób będę mógł im przypomnieć Mike'a, pokazując im selfie, które sobie z nim robiłem.
Jednak te zdjęcia zniknęły. Nie było zdjęć, które zrobiliśmy sobie razem. Tego, na którym gratuluję mu nagrody. Tego, które zrobiliśmy sobie na przyjęciu u innego kolegi. Ani tego, na którym przestraszyliśmy się klauna. Niczego nie było. Wszystko wyglądało tak, jakby Mike nigdy nie istniał. Czułem się przez to wszystko, jakbym był w najstraszniejszym koszmarze. Do dzisiaj nie ma w moim mieście nikogo, kto by pamiętał Mike'a. I wciąż nie mogę uwierzyć w to, co się stało, ale wierzę, że Mike był prawdziwy i musi gdzieś tam być. To był późny wieczór, a ja wracałem autostradą do domu z przyjęcia u mojego przyjaciela. Byłem bardzo zmęczony, więc zdecydowałem się zatrzymać w hotelu w pobliskiej wiosce. Hotel raczej nie był duży, wyglądał normalnie, ale coś w nim było przerażającego. Kiedy się zameldowałem, dostałem klucz z numerem pokoju. Mój pokój miał numer dwadzieścia trzy. Kiedy szedłem korytarzem, usłyszałem dziecięcy, chichoczący głos dobiegający z pokoju numer dwadzieścia, który znajdował się dwa pokoje. O, pokój numer przetop. Czy ta dziewczynka wtedy patrzyła na
Każdy, kto przechodził obok, mógł zobaczyć, co się u nas dzieje. Gdy grałem z moim bratem, zauważyłem dwóch podejrzanych mężczyzn, którzy patrzyli się na nas. Stali w zaułku i po prostu patrzyli. Przestraszyłem się całą tą sytuacją, więc wziąłem mojego brata do domu. Próbowałem ich zignorować, ale gdy zacząłem im się bardziej przyglądać, to bałem się coraz bardziej. Patrzyliśmy na nich przez okno. Nagle jeden z mężczyzn przeskoczył przez ogrodzenie na nasze podwórko. Wtedy pobiegliśmy do mamy i jej to wszystko powiedzieliśmy. Mama od razu wyszła zobaczyć, co się dzieje. Zdenerwowała się na nich. Krzyczała, żeby stąd się wynosili i wybrała numer na policję, ale mężczyźni zignorowali słowa mojej mamy. Uśmiechali się przerażająco. Nagle jeden z nich podszedł do szopy i wyciągnął z niej kosiarkę. Na początku wszyscy byli zdziwieni, ale pomyśleliśmy, że chcą po prostu ją ukraść. Moja siostra podniosła telefon i zaczęła nagrywać to, co się dzieje. Pomyślałem, że się przestraszą i uciekną, ale myliłem się. Moja mama zadzwoniła po policję, ale ci faceci nic sobie z tego. Wtedy ten drugi włączył kosiarkę. Zdenerwowaliśmy się jeszcze bardziej. Na nasze podwórko wszedł nieznajomy mężczyzna, zignorował nasze słowa, wszedł do naszej szopy i wyciągnął z niej kosiarkę, po czym ją odpalił. Dlaczego to robił? To wszystko nie miało sensu. Jego następny ruch był przerażający. Odwrócił kosiarkę do góry nogami i po prostu stał. Wkrótce po tym zdenerwowanie przerodziło się w przerażenie, gdy patrzyliśmy na to, co robi. Wtedy włożył głowę w obracające się ostrza kosiarki, a te mu je odcięły. Ten facet zabił się na naszych oczach. To wszystko wydarzyło się w mgnieniu oka. Moja mama wrzasnęła ze strachu. Operator, z którym rozmawiała, również był tym przejęty.
Nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. Miałem wtedy jedenaście lat i byłem tym przerażony, co się właśnie wydarzyło. A co dopiero moje młodsze rodzeństwo. Kilka minut później przyjechała karetka i policja. Policjanci do nas podeszli i chcieli wypytywać mamę o to, co się wydarzyło, ale na szczęście moja młodsza siostra to wszystko nagrała. Policja nie mogła uwierzyć w to, co zobaczyli na nagraniu. Nie mogłem się powstrzymać od współczucia temu drugiemu mężczyźnie, który był z tym psycholem. Wtedy, kiedy to się wydarzyło, również zaczął krzyczeć, płakać i błagać nas o pomoc. Ale niestety na pomoc było już za późno. Tego dnia byłem tak wstrząśnięty, że nie poszedłem do szkoły. Od tego czasu nie mogłem spać i zawsze nawiedzały mnie w nocy te same koszmary. Czemu akurat nas to spotkało? Zastanawiam się, czy podobnie zakończyłby swoje życie, gdyby wybrał inne miejsce. Była jeszcze jedna rzecz, która nie dawała mi spokoju. Kosiarka była tak stara, że odpalenie jej za pierwszym razem graniczyło z cudem. Ja musiałem kilka razy pociągnąć za sznurek, żeby zaczęła chodzić. Więc jak mu to się udało włączyć za pierwszym razem? Tego dnia wszystko było dziwne.